FIO Małopolska Lokalnie to program, który jest realizowany na terenie województwa małopolskiego. Realizujemy wspólnie z Fundacją Biuro Inicjatyw Społecznych w Krakowie. Ma szczególną odsłonę w naszym powiecie. Do programu tego zapraszane są zarówno organizacje pozarządowe, ale szczególnie grupy nieformalne. W tym roku wpłynęło 12 wniosków, 8 będzie dofinansowanych. Program jest dofinansowany przez Narodowy Instytut Wolności, Nowe FIO, czyli Fundusz Inicjatyw Obywatelskich, Miasto Kraków i trzy powiaty: oświęcimski, myślenicki i wielicki. Dodatkowo w naszym rozdaniu lokalnego programu grantowego na terenie powiatu oświęcimskiego partnerem jest Młodzieżowy Dom Kultury.
Kontynuujemy akcję Nakręćmy się pozytywnie. Mogliśmy pozyskać naszych nowych przyjaciół, czyli nakrętkę i baterię, nakrętusia i pozyterię, którzy teraz nam będą towarzyszyć w akcji zbierania nakrętek i akcji zbierania zużytych baterii. Zajmujemy się działalnością charytatywną na rzecz niepełnosprawnych dzieci. Dzięki temu grantowi możemy również podjąć inicjatywy ekologiczne, raczej kontynuować te inicjatywy ekologiczne polegające na zbieraniu nakrętek i zużytych baterii, dlatego że wejdziemy do szkół i przedszkoli w powiecie oświęcimskim, gdzie będziemy tłumaczyć dzieciom, dlaczego akurat te nakrętki warto zbierać, a innych nie i dlaczego ważny jest recykling zużytych baterii. Krętuś i Pozyteria, czyli nasze nowe maskotki, pojawią się pierwszy raz publicznie 5 grudnia na drugim bożonarodzeniowym bazarze charytatywnym na rzecz Maciusia Matusiaka z Osieka. I właśnie spotykamy się w Osieku, w sali Wiejskiego Domu Kultury przy ulicy Głównej 125. Każdy będzie mógł przynieść pewne rzeczy, które już nie są mu potrzebne, zalegają w domu, a nie są jeszcze zniszczone. My te rzeczy wystawimy na aukcje charytatywne i pieniążki z tych aukcji przeznaczymy na leczenie i rehabilitację Maciusia. 5 grudnia, jeszcze przed Mikołajem, Osiek, godzina 10 do 17.
Nasza grupa nieformalna zajmuje się takim działaniem społecznym bardziej. Organizujemy warsztaty, zajęcia. Chcemy po prostu zjednać sobie tutaj społeczeństwo, żeby razem wspólnie podejmować działania służące naszej społeczności lokalnej. Nasz projekt Działajmy Ekologicznie jest projektem społecznym. Kierowany jest do dzieci w wieku przedszkolnym oraz w młodszym wieku szkolnym. Głównym założeniem jest właśnie kształtowanie kompetencji społecznych oraz edukacja ekologiczna, ponieważ po tak długim lockdownie dzieciaki gdzieś tam zagubiły swoje relacje społeczne i chcemy je odnowić, dlatego proponujemy im takie warsztaty integracyjne w gronie rówieśników. Warsztaty są podzielone na takie dwie części. Pierwsza część to właściwie taka Typowo edukacyjno-warsztatowa, czyli nauczanie przez działanie, natomiast druga część to jest takie pokazanie dzieciakom, w jaki sposób można spędzać czas wolny, wykorzystując do tego nowoczesne technologie. I będziemy wtedy programować roboty. Dzisiaj mamy zajęcia z pszczelarzem, na którym dzieci dowiedzą się, dlaczego pszczoły są ważne. Będą mogły sobie wykonać świeczki z węzy pszczelej, które zabiorą do domu. Myślę, że dzieciaki chętnie poznają, dlaczego pszczoły są ważne, dlaczego należy je chronić i dbać. W poniedziałek mieliśmy warsztaty ekologiczne związane z odnawialnymi źródłami energii. Dzieciaki robiły wiatraczki. Mieliśmy planetarium mobilne, w którym zaprezentowaliśmy film na temat lasu i dzieciaki wykonywały lasy w słoikach.
Jest to inicjatywa, która wyszła od naszych pacjentów. Jest to pomysł, o którym słyszeliśmy już od pewnego czasu. Nasi pacjenci wielokrotnie zwracali nam uwagę, że troszkę zbyt mało się dzieje w Oświęcimiu na płaszczyźnie dbania o zdrowie psychiczne. I stąd zebrała się grupa osób, które profesjonalnie zajmują się leczeniem zaburzeń psychicznych. I postanowiłyśmy zorganizować takie przedsięwzięcie, które ma być też takim zapoczątkowaniem działalności Fundacji Przytulia, która będzie właśnie fundacją na rzecz osób z zaburzeniami psychicznymi. Będziemy się zajmować głównie edukacją, wsparciem, leczeniem. W pierwszej kolejności chcielibyśmy otworzyć klub pacjenta, czyli takie miejsce, które będzie właściwie taką przestrzenią wymiany pomysłów, inspiracji. Na dzisiejszym spotkaniu będą przede wszystkim na początku wykłady. Przyjechał do nas z Krakowa pan profesor Cechnicki, osoba, która zapoczątkowała ruch psychiatrii środowiskowej w Polsce. Przyjechała też z Warszawy pani Katarzyna Szczerbowska, dziennikarka, osoba z doświadczeniem kryzysu psychicznego. Mamy gościa z Krakowa, panią magister Annę Liberacką, która jest psychologiem ze Stowarzyszenia Otwórzcie Drzwi, czyli stowarzyszenia skupiającego osoby z zaburzeniami psychicznymi. Będziemy mieli wykład pana magistra Tomasza Orłowskiego i w części warsztatowej mamy dwa warsztaty. Jeden to jest warsztat psychologiczny, poprowadzi go pani magister Barbara Saternus i równolegle będziemy mieli drugi warsztat, warsztat właśnie z salsy.
Carpe diem z dnia na dzień, a potem szak, cicho szak.
My jako grupa nieformalna Zumba Przeciszów zorganizowałyśmy w Przeciszowie warsztaty baciaty, rumby, czaczy, gdzie sprowadziłyśmy instruktorów z Warszawy, Sosnowca, którzy urozmaicili nam nasze zajęcia, nauczyli nowych stylów tanecznych, które wykorzystujemy na naszych zajęciach Zumba Fitness. Były różne gadżety, był poczęstunek, była integracja, na to wszystko zostały przeznaczone pieniążki. Warsztaty zostały zorganizowane, aby właśnie zaktywizować tutaj lokalną społeczność, jeszcze tym bardziej w tych czasach, gdzie tego brakuje. Jeżeli chodzi o zumbę, to zumba to jest połączenie właśnie wszystkich styli tanecznych.
Typu samba, merengue, salsa. To wszystko łączy się w jedność, a więc zorganizowaliśmy te warsztaty z tych poszczególnych rytmów, żeby udoskonalić je i wykorzystać potem na zajęciach Zumba Fitness.
12 lat temu założyliśmy Klub Honorowych Dawców Krwi, który zrzesza w swoich szeregach strażaków, krwiodawców. Jest nas w tej chwili 120 członków. Rocznie zbieramy 100 litrów krwi. Przed założeniem naszego klubu miał miejsce wypadek strażaków z Andrychowa na terenie naszego powiatu w Bulowicach. Wtedy była potrzeba oddania krwi dla tych poszkodowanych i po tym wydarzeniu zrodził się pomysł, żeby może założylibyśmy klub. Na początku to byli tylko strażacy Państwowej Straży Pożarnej, ale klub był od razu otwarty na strażaków ochotników, którzy licznie się zaczęli do klubu zapisywać. Co roku organizujemy od 5 do 7 akcji krwiodawstwa. W zeszłym roku w wyniku nieszczęśliwego zdarzenia tu właśnie z tej miejscowej jednostki na COVID zachorował prezes i w listopadzie zeszłego roku zorganizowaliśmy akcję Krew dla Tomka. To była akcja ogólnowojewódzka i udało się zebrać 113 litrów krwi na całej akcji. Z tego nasz klub zebrał około 40. Za środki z dotacji kupiliśmy w tym roku drukarkę i drobny sprzęt biurowy.
Mamy bardzo taki bogaty program. To jest program pod tytułem Jesień jest nasza. To odnosi się do tego, że jesień naszego życia, chcemy, żeby ta jesień naszego życia była barwna, ciekawa. I jesień ta, która aktualnie jest, dzięki programowi właśnie to nam zapewnia, czyli jest jesień naszego życia jest ciekawa i jesień jako jesień jest też ciekawa. Mamy cztery punkty w naszym programie, czyli mamy dwie wycieczki. Jedna wycieczka to jest do Opola, już zresztą zrealizowana. Druga wycieczka też była wczoraj zrealizowana, to jest do Górek Wielkich i do Jaworza. W tej chwili jesteśmy w trakcie warsztatów malarskich. No, uczymy się malować już farbami akrylowymi. Przede wszystkim się spotykamy. I to jest najważniejsze, żebyśmy wyszli, my, osoby starsze, żeby wyszły z domu, żeby się spotkały, bo to jest obojętne, to może być warsztaty, to może być cokolwiek, ale trzeba wyjść. I jeszcze będziemy mieli spotkanie z panią instruktorem pilatesu i będzie nam pani pokazywała, jakie ćwiczenia warto w naszym wieku robić i jak poprawiać swoją kondycję. No i potem będziemy sobie poprawiali humor, czyli będziemy mieli zabawę. <laughs> Zabawę. Będziemy sobie śpiewali, będziemy mieli osobę, która będzie grała, prawda? Będziemy śpiewali, będziemy się bawić, będziemy tańczyć.
Reprezentuję Stowarzyszenie Na Deskach. Jest to nowo powstałe stowarzyszenie, krótko działające, bo zaledwie od listopada zeszłego roku. Mamy na koncie kilka projektów, między innymi obecny projekt realizowany dzięki uzyskaniu grantu w programie FIO Małopolska Lokalnie, Powiat Oświęcimski. Projekt pod nazwą Siłka w Graffiti. Dzięki dofinansowaniu zorganizowaliśmy konkurs. Jury po krótkich obradach wyłoniło jedną najlepszą pracę, która właśnie jest realizowana na ścianie Brzeszczańskiej Hali Sportowej. Dodatkowo dzisiaj odbędą się 3-godzinne warsztaty z art graffiti, które poprowadzi pan Kamil Adamus, pedagog oraz pasjonat graffiti od ponad 20 lat.
Nasz projekt to warsztaty zatytułowane W szponach współczesnego świata. Dotyczą one profilaktyki fonoholizmu, czyli uzależnienia od multimediów. Mam tutaj na myśli smartfony, laptopy, tablety, także surfowanie po internecie i nieumiarkowane korzystanie z gier komputerowych. Adresowane są do młodzieży z klas siódmych i ósmych szkół podstawowych w Zatorze, w Podolszu i w Laskowej. Razem mamy około 130 uczestników regularnie przychodzących tutaj na spotkania do domu parafialnego. Na pierwszym spotkaniu skupiliśmy się, by pokazać to zjawisko fonoholizmu od strony negatywnej, jakie ono sieje spustoszenie w umysłach młodych ludzi, a na kolejnych spotkaniach wskazaliśmy drogi wychodzenia z niego. Przede wszystkim doszliśmy do wniosków, że warto zadbać o relacje bezpośrednie z przyjaciółmi i znajomymi oraz o rozwijanie swoich pasji i umiejętności, które młodzi posiadają.
Gratuluję pomysłodawcom, dlatego że każda z inicjatyw wskazuje na to, że jest dedykowana ze względu na potrzeby, z których się zrodziła, do różnych grup wiekowych i myślę, że to pokazuje, jakie mamy bogactwo różnorodności, jeżeli chodzi o potencjały, które są w społecznościach lokalnych i wśród naszych mieszkańców.